Rocznie w naszym kraju dochodzi do 3000 wypadków drogowych. To, co dzieje się w ostatnich dniach na polskich drogach, to już naprawdę tragedia. Rząd zapowiada zaostrzenie kar dla pijanych kierowców. Pytanie tylko, czy utrata prawa jazdy, bezwzględne więzienie dla recydywistów czy alkomat w każdym aucie cokolwiek zmieni.
Ostatnie sytuacje w konsekwencji powodują tego rodzaju, mówiąc, pracę, konieczność tworzenia nowych prac, nowych rozwiązań. Jak gdyby te zdarzenia pobudziły nas do działania. Szkoda tylko, że właśnie do tego rodzaju działań dochodzi w sytuacji, kiedy już mamy tragedię na drodze. My jako policjanci, w mojej ocenie z tych naszych zadań, które na nas ciążą, wywiązujemy się bardzo dobrze, na dobrym poziomie. O tym świadczy fakt bardzo częstych badań, chociażby na tych testerach, o czym kierowcy wiedzą i zauważają, że policja bardzo aktywnie w tym zakresie działa, czyli element związany, czy czynnik dotyczący nas jako policji związany z ujawnianiem nietrzeźwych uczestników ruchu drogowego realizowany jest na dobrym, poprawnym poziomie, co świadczy o naszej determinacji również w tym zakresie, aby tych kierowców usuwać z drogi, aby tych kierowców eliminować z drogi.
Będzie więcej akcji Trzeźwy Poranek. Tutaj drogówka też jakoś sumienniej będzie się z tego wywiązywać?
To znaczy my jako, jeżeli chodzi o służbę ruchu drogowego, ale nie tylko, proszę pamiętać, że nie tylko policjanci ruchu drogowego dokonują badań na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu kierowców, ale również inne służby prewencyjne. My jako policjanci będziemy wprowadzać różnego rodzaju działania, to nie tylko trzeźwe poranki, ale może nie tyle, co będziemy zaskakiwać kierowców, ale chcemy, aby wytworzyć wśród kierowców nieuchronność jednego z dwóch elementów, czyli jazdy za kierownicą i badania na urządzeniu, czyli jak gdyby wsiadając za kierownicę musimy być przekonani o tym, że zostaniemy przebadani na urządzeniu, które potwierdzi, że jesteśmy trzeźwi bądź też nie, czyli tego rodzaju działania z naszej strony, ogromna determinacja, częstotliwość działań. Właściwie w każdym nadarzającym się momencie my przeprowadzamy tę kontrolę stanu trzeźwości, wprowadzając taką atmosferę, że kierowca wsiadając za kierownicę musi być przekonany o tym, że ta kontrola trzeźwości właśnie w tym dniu dotknie jego.
Mówi się, że kary są naprawdę surowe, tylko funkcjonuje zły system ich nakładania, jak pan myśli?
Znaczy, wydaje mi się, że bardzo ważnym jest szybkość i nieuchronność kary. To jest szalenie ważne i bardzo istotne. Pamiętajmy o tym, że sama jazda pod wpływem alkoholu, wszystko w zależności od tego, bo musimy dokonać gratyfikacji, gradacji tego zachowania, czyli do 0,5 promila mamy do czynienia z wykroczeniem, powyżej 0,5 promila mamy do czynienia z przestępstwem. Oczywiście wszystko zależy od tak zwanego zabarwienia danego czynu, czyli jeżeli dochodzi do zdarzenia drogowego, którego sprawcą jest kierowca, wiadomo, że ta kara jest wyższa, może sięgać nawet 8 lat. Jeżeli w tym osoba ginie, bądź też tak jak w Kamieniu Pomorskim prokurator zaklasyfikował to jako katastrofę drogową, wówczas ten wymiar kary może przekraczać 12 lat.
Czy to jest wysoko, czy to jest zbyt słabo, trudno jest jednoznacznie na ten temat powiedzieć. W naszej ocenie policyjnej są to dość surowe kary, niemniej jednak bardzo ważnym czynnikiem jest szybkość jej wymierzania i nieuchronność tej kary. To jest ten element, który być może będzie tym bodźcem do zahamowania tej bardzo niekorzystnej tendencji. No chociażby ostatnie zdarzenie drogowe z Bytomia, gdzie kierowca tramwaju motorniczy doprowadza do zdarzenia drogowego, też tragicznego w skutek, gdzie dwie osoby giną na miejscu. W badanym, wydychanym powietrzu stwierdzamy u niego ponad promil. Te tendencje są wzrostowe, czyli nie było to spożywanie alkoholu dużo, dużo wcześniej, tylko spożywanie alkoholu tuż przed wejściem do pojazdu. Czyli to zachowanie, mimo tak tragicznych wcześniejszych zdarzeń, w jakiś sposób nie zahamowało możliwości wejścia za kierownicę jakiegokolwiek pojazdu i go po prostu prowadzenia.
A jak pan myśli, te tragedie z czego wynikają?
No, wynikają z jednego, no, wynikają z tego, że będąc pod działaniem alkoholu, możliwość oceny sytuacji, możliwość zareagowania, możliwość w jakikolwiek sposób odnalezienia się w komunikacji, czy to drogowej, czy jakiejkolwiek innej, jest mocno spowolnione, mocno w jakiś sposób zachwiane, ponieważ ocena tej sytuacji jest całkowicie inna u osoby trzeźwej, a całkowicie inna u osoby pijanej, a wtedy jeszcze często jest tak, że my pod działaniem alkoholu pokazujemy, że jesteśmy mocniejsi, chcemy udowodnić wszystkim, że można, a się okazuje, że tego rodzaju sytuacje kończą się bardzo tragicznie.
A jak pan myśli, czy zaostrzenie tych kar spowoduje to, że ci kierowcy będą bardziej rozsądni?
Wydaje mi się, że tych zmian w przepisach było bardzo wiele i my jako policjanci dostrzegamy taką sytuację, że zmiana w przepisach na jakiś czas jest wyhamowanie, te statystyki spadają. Natomiast potem już jak gdyby wracamy do tej codzienności, czyli jak gdyby wszyscy zapominamy o tym, że za tego rodzaju zachowanie jest taka surowa kara, a w sytuacji, kiedy już mleko się rozleje, mówiąc kolokwialnie, no wtedy płaczemy nad tym problemem i wtedy zastanawiamy się, dlaczego do tego doszło. Także to jest generalnie taka sytuacja. Wydaje mi się, że państwa rola w tym jest, aby nagłaśniać wszelkiego rodzaju tego rodzaju sytuacje. Z drugiej strony bardzo ważnym jest, aby sądy szybko orzekały bardzo surowe kary, a wydaje mi się, że przy naszej determinacji ze strony policji, mam na myśli ujawnianie, kontrolowanie, sprawdzanie, no to wydaje mi się, że jeżeli te elementy współgrają, będzie efekt finalny pozytywny.
O zdanie w tej sprawie zapytaliśmy również socjologa.
Ta plaga jest tak poważna, że może trzeba byłoby pomyśleć nad zaostrzeniem kar, by zaczęto się bać tego, no ale także to nie wyklucza pewnych konieczności podjęcia pewnych działań, które Powinny przekonać Polaków do tego, by nie siadać po pijanemu za alkoholem, tłumaczyć, że jednak jeżeli się mocno piło dnia wcześniejszego, to następnego dnia ten alkohol jest jeszcze w organizmie i pojawiają się pewne problemy. Oczywiście nie można popaść w jakieś szaleństwo z zaostrzaniem kar, bo nawet najostrzejsze kary nie wyeliminują zupełnie pewnych kulturowo zakorzenionych zwyczajów. Polak po alkoholu jeździ po prostu.
Czyli, a jak pan uważa, kary może nie są aż tak strasznie surowe, tylko źle funkcjonują w naszym społeczeństwie.
Czy ja sądzę, że mimo wszystko jeszcze margines jakby surowości jest do zastosowania, ale nie, ludzie jakby są nieprzekonani co do tego, do powiązania faktu tego, że siada za kółkiem z wypiciem alkoholu i konsekwencje, które mogą go spotkać. Jeżeli będzie ostro, mocno przestrzegane prawo, które nie będzie miało, będą odpowiednio wysokie sankcje, wierzę w to, że wykorzeni to częściowo, chociaż nie całkowicie, bo na picie i jeżdżenie trzeba patrzeć w kontekście takiego kulturowego, pewnych uwarunkowań kulturowych Polaków.
Społeczeństwo, czyli kierowcy, mają różne zdania na ten temat. Pytanie pozostaje wciąż tylko jedno. Dlaczego temat nietrzeźwych kierowców w Polsce staje się taki ważny, kiedy dojdzie do naprawdę dużej tragedii? Co pan myśli o zaostrzeniu kar dla pijanych kierowców? Jak pan postrzega to zjawisko?
Nie wydaje mi się, aby to cokolwiek zmieniło. Jak dla mnie.
A dlaczego?
No jeżeli ktoś i tak pije alkohol, to kara mu nic nie zmieni.
I nie uważa pan, jeżeli te kary będą mocniejsze, to zmieni się cokolwiek?
Być może w pewnym stopniu tak, ale nie wydaje mi się, aby to całkowicie zmieniło ten stan.
Myślę, że to jest dobra sprawa, tylko kierowcy nie znają w ogóle kar, jakie są, więc może to dlatego te przekroczenia, bo nie wiedzą <laughs> tak naprawdę, jakie kary ich tyczą. I zaostrzenie, no nie wiem, jak dalej nie będą wiedzieć, jakie kary będą, jaką będą konsekwencją, no to myślę, że zaostrzenie no nic nie da, bo i tak nie będą nic wiedzieć.
Bardzo dobrze i słusznie, jeszcze większe kary powinny być. Wypił, nie jedź. Takie jest przysłowie i powinny się trzymać. No 700 przeszło teraz w tym krótkim czasie też pijanych zatrzymały. No to w Łodzi było.
3000 wypadków drogowych podczas całego roku.
No To jest bardzo dużo, wie pani, bardzo dużo. Brak kultury, brak odpowiedzialności.
Ja osobiście nie jestem kierowcą, więc ciężko mi się wypowiadać w tej materii, ale nie, uważam, że już samo kasowanie i sprawdzanie kierowców pod wpływem tego, ile mają promili we krwi, nie jest najlepszym rozwiązaniem, bo na każdego alkohol działa inaczej i mi podoba się bardziej rozwiązanie funkcjonujące w Stanach, w niektórych Stanach przynajmniej, że sprawdzanie dokładnej ilości alkoholu we krwi jest drugim krokiem, a pierwszym jest sprawdzenie, czy na przykład ktoś potrafi iść prosto po linii, więc tak, ale czy zaostrzyć?
A skupmy się jeszcze nad tymi karami.
Tak.
Czy zaostrzenie tych kar według pana to jest mądra, dobra rzecz, czy niekoniecznie? Czy to pomoże naszemu społeczeństwu?
No jak dla mnie tak, te kary już są dostatecznie wysokie, więc nie jestem pewien, czy zaostrzanie ich jeszcze bardziej coś zmieni, bo ci ludzie no już wsiadając do auta i to jeszcze po pijanemu, no i tak nie liczą się z konsekwencjami, bo one już są duże, więc robienie z tego jeszcze większych konsekwencji nie jestem pewien, czy zmieni podejście pijanego człowieka, jeśli już jest pijany, czy on wsiądzie do samochodu. Nie wydaje mi się.
Ostra dyskusja rządu i burzliwe głosy społeczeństwa dopiero ujrzą światło dzienne. Wypadki kierowców to prawdziwa patologia. Nic jednak nie zastąpi myślenia. Piłeś, nie jedź.